Oh shit. Here we go again.
Hej, witamy w kolejnym odcinku Tank News, o który tak dopytywaliście. Nazbierało się nam trochę tych informacji, bo od ostatniego odcinka minęło około miesiąca, także też część z wiadomości, o których powiemy, no nie jest już taka najświeższa, ale mimo wszystko warto o nich wspomnieć. Przy okazji zapraszamy Was od razu także na naszego Facebooka i Instagrama. Tam zamieszczamy inne treści niż tutaj na YouTubie, także nie będziecie się tam na pewno nudzić. A teraz już przechodzimy do tematu odcinka. Pierwszym z nich jest redukcja brytyjskiej floty pancernej. Według doniesień medialnych brytyjska armia planuje zmodernizować tylko sto czterdzieści osiem spośród posiadanych dwustu dwudziestu siedmiu czołgów Challenger dwa z powodu ograniczeń finansowych. Odnotowano również, że pozostałe czołgi podstawowe zostaną wykorzystane jako źródło części zamiennych, choć mówi się, że niektóre z nich mogą zostać zakonserwowane i służyć jako rezerwa w sytuacji awaryjnej. To oświadczenie było prawdziwym szokiem dla wielu ekspertów wojskowych, którzy wyrazili zaniepokojenie planami cięcia brytyjskiej floty czołgów. Nowa armia brytyjska miałaby osiemdziesiąt siedem razy mniej czołgów w porównaniu z Rosją. No właśnie w poprzednim odcinku wspominaliśmy o modernizacji czołgów Challenger dwa, czyli można powiedzieć, że Brytyjczycy idą w jakość, a nie ilość, aczkolwiek osiemdziesiąt siedem razy mniej czołgów niż Rosja to mimo wszystko robi wrażenie. Z drugiej strony też pytanie o jakość tych rosyjskich czołgów i, goto- i ich gotowość bojową. Chociaż same, same cyfry na pewno robią wrażenie. Polska Grupa Zbrojeniowa uruchamia prace badawczo-rozwojowe nad ciężkim czołgiem dla polskiej armii. W tej chwili w porozumieniu z armią uruchamiamy projekt prac badawczo-rozwojowych. Chcemy uzyskać finansowanie z N C B R-u na ciężki czołg, taki jak chce polska armia, mówi prezes Polskiej Grupy Zbrojeniowej Witold Słowik. W jego ocenie bazowanie w dalszym ciągu na Leopardach, które mają średnio trzydzieści dwa lata, oraz modernizacji innych wysłużonych czołgów to działanie krótkoterminowe i żeby uzyskać wymagany potencjał w perspektywie wieloletniej, trzeba postawić na nowy produkt.
Jest też zresztą taka wola M O N-u. Mam nadzieję, że po uruchomieniu tych prac będzie konsekwencja M O N-u i projekt się zakończy sukcesem i wdrożeniem, wskazał prezes Słowik. Pewnie wielu się z Was zastanawia, yy, czemu użyto określenia czołg ciężki, a nie na przykład czołg podstawowy. Yy, znaczy domyślam się, że yy, chodziło o czołg podstawowy, ale mm, pokroju powiedzmy Leoparda czy Abramsa, bo na przykład i Leoparda, i Abramsa, i na przykład T siedemdziesiąt dwa, do wszystkich tych trzech czołgów y, używa się terminu czołg podstawowy, a różnica w ich wadze, w ich zaawansowaniu, w ich cenie, w ich możliwościach no jest zdecydowanie różna, więc y, może właśnie chodziło poniekąd o, o masę i o możliwości bojowe. No, tak jak wspominam, widziałem kiedyś y, wywiad z jednym z polskich generałów i on też używał takiego określenia czołg ciężki względem Leopardów i myślę, że y, właśnie o to mniej więcej mogło mu chodzić. No ale skoro już mówiliśmy o Leopardach, to mamy tutaj kolejny news. Tym razem chodzi o porównanie czołgu Twardy i Leopard. Właściwie nie porównanie, yy, a mm, zmierzenie się ich. Na Łotwie odbyły się ćwiczenia pododdziałów pancernych zakończone zawodami załóg czołgów. Uczestniczyli w nich także Polacy na P T dziewięćdziesiąt jeden Twardy, jako że polski pododdział wchodzi w skład rozmieszczonej na Łotwie grupy batalionowej. W zawodach Tank Challenge dwa tysiące dziewiętnaście brało udział łącznie dwanaście załóg z pięciu państw. Oprócz czołgistów z Polski na P T dziewięćdziesiąt jeden byli także Niemcy na Leopardach dwa A sześć, Hiszpanie na Leopardach dwa E i czołgiści z Wielkiej Brytanii na Challengerach dwa. Wzięli także udział Kanadyjczycy, choć kanadyjskie czołgi nie są w normalnym składzie grupy batalionowej. Jako że tamtejsza armia na wyposażeniu ma Leopardy dwa, żołnierze z Kanady stworzyli mieszaną załogę wraz z Niemcami, wykorzystując niemieckie czołgi. Z komunikatu Bundeswehry wynika, że dwanaście biorących udział w ćwiczeniu załóg wystrzeliło łącznie trzysta siedemdziesiąt pocisków z armat czołgowych. Niemcy podkreślają, że pierwsze dwa miejsca zajęły załoga niemiecka oraz właśnie niemiecko-kanadyjska. Także nasi żołnierze y, ćwiczą na wyjazdach.
Mówiliśmy o nowym ciężkim czołgu dla polskiej armii, a, a teraz powiemy o dalszych ro-, losach pancernego Geparda, który powstanie w Gliwicach. Projekt rozwojowy wozu wsparcia bezpośredniego Gepard będzie dalej realizowany. Narodowe Centrum Badań i Rozwoju podpisało z wykonawcą aneks do umowy przewidujący zakończenie prac w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dowiedział się Defense dwadzieścia cztery. Na jej realizację przeznaczono dodatkowe środki finansowe w kwocie nieco ponad szesnastu milionów złotych. Przypomnijmy, że pierwotnie Gepard miał powstać jako wóz o masie około trzydziestu pięciu ton, uzbrojony w armatę stu dwudziestu milimetrów, co zapewniało siłę ognia porównywalną do współczesnego czołgu podstawowego. W stosunku do pojazdów klasy M B T, pojazd miał się charakteryzować lepszą mobilnością taktyczną i strategiczną, jednak kosztem słabszego opancerzenia pasywnego. Wóz wsparcia bezpośredniego miał zastąpić przede wszystkim czołgi T siedemdziesiąt dwa w brygadach zmechanizowanych i współdziałać z czołgami Leopard dwa w brygadach pancernych. Obecnie Gepard będzie realizowany według zmienionych założeń, jednak szczegóły nie są znane. Kilka lat po rozpoczęciu realizacji projektów wokół celowości realizacji wozu wsparcia bezpośredniego powstała dyskusja trwająca w zasadzie do dzisiaj. Przeciwnicy projektu wskazują, że wozy T siedemdziesiąt dwa P D dziewięćdziesiąt jeden powinny być zastąpione przez klasyczne czołgi podstawowe z silną osłoną pancerną, również pasywną. Pojazdy klasy M P T są używane na szeroką skalę w konfliktach w Syrii i na Ukrainie, a wnioski z ich przebiegu użycia wskazują, że czołgi podstawowe są nadal potrzebne. Taki pojazd ma zostać wprowadzony do Wojska Polskiego w ramach programu Wilk, będącego w fazie analityczno-koncepcyjnej. Jest prawdopodobne, że ten projekt będzie realizowany w określonej formie we współpracy międzynarodowej. No cóż, projekt Geparda yy, najpierw był inicjowany, potem był zawieszony, teraz znów z powrotem wraca się do niego. No póki co nie otrzymujemy żadnych konkretów, a jedynie marnujemy czas i pieniądze, ale zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie dalej. Na fanpage'u Handmade Military, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku, są to autorzy repliki tankietki T K jeden, która wróciła do twierdzy w Modlinie, podali nową informację. Z wielką radością zawiadamiamy, że w dniach od czwartego do ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku W Arromanches-les-Bois, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, a więc w samym sercu strefy lądowania wojsk alianckich i w siedemdziesiątą piątą rocznicę D-Day zbudujemy pierwszy w historii obchodów całkowicie polski obóz rekonstrukcyjny w Normandii. Więcej informacji o tym podam w linku w opisie filmu, tak jak zresztą do wszystkich innych informacji. I jeszcze jedna ważna wiadomość, chodzi o śląskie manewry. W dniach od trzydziestego pierwszego maja do drugiego czerwca odbędzie się piętnasty zlot pojazdów militarnych w Bytomiu, Śląskie Manewry dwa tysiące dziewiętnaście. dwa tysiące dziewiętnaście. Więcej ino-, informacji o imprezie, cały harmonogram, yy, będzie dostępny w linku na dole. Yy, ja na tej imprezie byłem już kilkukrotnie, bodajże trzy cztery razy. Bardzo gorąco polecam, jak ktoś mieszka w okolicach, ma ochotę się wybrać, no to jak najbardziej warto zajrzeć. Jeżeli chodzi o literaturę, to ukazały się dwa świetne numery magazynów Historia, Wojsko i Technika oraz Technika Wojskowa Historia. Tam praktycznie co numer jest jakiś świetny albo nawet kilka świetnych artykułów, aczkolwiek w tym miesiącu to naprawdę redaktorzy przeszli samych siebie. W magazynie Historia, Wojsko i Technika mamy takie artykuły jak brytyjskie działa samobieżne Bishop i Sexton, czołg średni T sześćdziesiąt dwa, y, wojska lądowe P R L u i pierwsze hiszpańskie czołgi, czyli bardzo same fajne, ciekawe tematy, które są dość rzadko poruszane. W czasopiśmie Technika Wojskowa Historia natomiast yy, możemy przeczytać o Panzergruppe West w Normandii, operacji Doppelkopf, radzieckich wojskach pancernych w Mandżurii oraz o zastosowaniu bojowym czołgu ciężkiego T trzydzieści pięć. W tym odcinku Tank News to już jest wszystko. Gorąco zapraszam Was jeszcze raz do polubienia naszych profili na Facebooku i Instagramie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! I tradycyjnie na koniec malutki unboxing, a więc zobaczmy, co jest w paczce.
A więc oto jest bardzo długo oczekiwana przeze mnie trzecia część historii o niemieckiej dwunastej Dywizji Pancernej S S. Dwie poprzednie części zostały wydane już jakiś czas temu i zacząłem się już powoli obawiać, czy ta trzecia część też ujrzy światło dzienne, bo parę lat temu widziałem ją w zapowiedziach i przez długi czas była cisza. Nawet wysłałem maila do wydawnictwa z zapytaniem, co z częścią trzecią. Nikt na tego maila nie odpowiedział. O! Ale kilka dni temu wreszcie znalazłem tą książkę w sklepie internetowym. No i od razu ją zamówiłem. To jest autorstwa Huberta Meyera, to jest część trzecia, prawdopodobnie ostatnia. Dwie pierwsze części skupiały się na stworzeniu dywizji i walkach w Normandii. Natomiast ta, z tego co wiem, dotyczy ofensywy w Ardenach, działań na Węgrzech, no i walka aż do kapitulacji. I z tego co możemy przeczytać w spisie treści, faktycznie tak to wygląda. No tutaj już nie mamy żadnych zdjęć, ale są, o, widzę, że są mapy. Przejrzymy na szybko. W pierwszym tomie jest bardzo dużo fotografii, w drugim natomiast nie ma żadnych. Jak widzę, w tym też nie ma. Przyjrzyjmy się mapom.
Czy jest tego troszkę? A tutaj, jak widzę, podane są w tabelach etaty. No i to by było wszystko. Książka po, tak, dokładnie tak jak poprzednie jest wydana w miękkiej oprawie. No, prezentuje się ciekawie. A tak prezentuje się cała trylogia. W sumie daje to około tysiąca dwieście stron historii o dwunastej niemieckiej dywizji pancernej S S Hitlerjugend. Walczyła ona w-, między innymi w Normandii, w Ardenach, na Węgrzech. Także jak tylko przeczytam te wszystkie trzy książki, myślę, że na pewno z ich pomocą, na ich podstawie zmontuję jakiś materiał o tej dywizji. Myślę, że na pewno jest, są bogate we wspomnienia żołnierzy. Yy, Jest tam też omówiony sam proces powstania tej dywizji, co też jest bardzo ciekawe. No i materiał zamieścimy na naszym kanale, także gorąco, gorąco polecamy. Jak tylko je przeczytam, bo właśnie, y, czekałem, aż pojawią się wszystkie trzy części, y, żeby od razu hurtem przeczytać i być po prostu na bieżąco z tym wszystkim. Także jak tylko ja przeczytam, też na kanale pojawi się recenzja.